Siemaneczko wszystkim, z tej strony SAWOMIR trzynaście i dzisiaj zagramy w Farming Simulator siedemnaście. To już trzeci odcinek z tej serii. Dzisiaj będziemy kończyć prace polne, a ze mną jest na Discordzie.
Eee, Masterek G T, siemanko, siemanko.
Yy, no właśnie, dzisiaj będziemy grać w Farminga, to ten. Od razu zapraszam Was na kanał yy, Mastera G T i na jego Discorda, który będzie, wszystko będzie w opisie. Także zapraszam Was do mojego Discorda, który też będzie w opisie, Pancerniacy Sławomira.
No i to się
Więc tak.
miło.
Tutaj już nasz nowy nabytek jeździ.
Ej, w ogóle tego oglądałem twój odcinek, no nie? I tak patrzę na tego traktora, no to ten sam traktor, co u mojej babci stoi, bez kitu, taki sam, takie same kolory.
No. sześćdziesiątka?
Co?
Twoja babcia ma sześćdziesiątkę?
No.
No to spoko.
A, ale nawet te same kolory są.
Więc...
Byczku.
No. Bo to jest taki najpopularniejszy kolor sześćdziesiątki. Więc tak, tutaj damy na automatic.
To...
I zaraz będą siewy też.
No.
Siewy będę robił. Patrzyłem na tą sześćdziesiątkę po remoncie, którą zrobiłem. To bardzo dużo, ma długi czas hamowania. To mnie trochę nie zapokoiło, bo jak próbowałem hamować, żeby naczepę ten, to prawie przywaliłem w tę naczepę, więc polecam. Jak próbowałem zaczepić.
Gram w Brawl.
Więc polecam. Trzeba trochę przygotować. A skręcimy. Teraz. No stoi kombajnie zły, przybrzydły. Dobra, stoi. Dobra, sypię zboże. Oczywiście jak chcecie wiedzieć, skąd się wzięła w ogóle tutaj ta sześćdziesiątka, to możecie wpadnąć na mój odcinek. Drugi odcinek i tam będzie wszystko wyjaśnienie, skąd się ta sześćdziesiątka u mnie na farmie wzięła.
Zły sąsiad.
No, bardzo zły. Oszukał mnie na kombajn, znaczy na ciągnik.
Sąsiad cygan.
No, sąsiad to przebrzydły cygan. Więc sami pojeździmy teraz kombajnem.
O, już startycy, sąsiad złodziej.
No. Bardzo zły, przebrzydły złodziej, mówię wam. Obiecał mi nowy, nowiutki kombajnik, znaczy ciągnik sześćdziesiątkę, nówkę ten. Przyjechałem pod sklep, dostałem jakiegoś grata, który trzeba było remontować.
Nie spoiler.
No. Ale to wszystko możecie zobaczyć na tamtym odcinku.
Dobra, tu sobie w Brawla gra.
Ja mam plany, żeby sprzedać ten, tego case'a i kupić sobie bizona. Ale nie od tego sąsiada, bo zaraz mi wszystko pozabiera. Bo zapłać mu porządne pieniądze, to ci da jakiegoś grata.
I od sąsiada.
No. No, sąsiad to przebrzydły. Tak. No, więc to, to taki smutny. Chcesz, chcesz nareszcie otworzyć farmę większą, znaczy mniejszą, bo po co mi taki yy, ten, to jeszcze mnie oszukają. Oszukują. Hmm.
Dun, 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 hello. A ja ogólnie, ziomeczki, zapraszam też na mój kanał, ponieważ dzisiaj najprawdopodobniej pojawi się odcinek.
A czy wiesz, to bez sensu mówić, bo i tak ten odcinek chyba ten właśnie wejdzie jutro albo w piątek. Więc...
A mówisz, że sąsiad złodziej. E, oszust.
No sąsiad złodziej, oszust. Dobra, tu zostawimy na automatiku. Automatyku. Idę odciągnąć przyczepę, żeby wysłać duże. A na sześćdziesiątkę na wysokich obrotach była.
O nie, zabili mnie.
O nie, jesteśmy zgubieni. Ale ta sześćdziesiątka cicha w środku. Bardzo cicha.
Szanuję i polecam. E, Purcha Karol.
Hmm?
Byku.
Co tam mówisz?
Szanuję i polecam Master G. Co z tego, że nie gram w farming?
No.
Mam pomysł, z kim nagraj farminga. Wiesz.
No mów, dawaj.
<laughs> Wiesz, z kim nagrać farminga.
Nie wiem.
<laughs>
Bo już mam znajomego, który powiedział, że może ze mną nagrać.
Twój kuzyn najlepszy, co chodzi z nami do szkoły na W F-ach. <laughs>
Dobra, zostawmy to bez komentarza.
Ale wiesz, o kogo chodzi?
Wiem.
No to czemu z nim nie
Już lecę. Dobra, będziemy robić siewy. Teraz wszystko robimy naraz.
Albo lewo lecę. Bo mnie to zabija.
O, jak mówiłem, długo się hamuje tą sześćdziesiątką, bardzo długo.
Chłopie, chłopie, ja na nim miałem trzysta trzydzieści wyświetleń.
No. Uzupełnijmy. Zbiornik. No i jedziemy. Jadę z tym traktorem.
Zabili mnie.
Dyr, dyr, dyr.
No to był wczorajszy, ten, wczorajszy końcowy odcinek. Piękny to był.
A, trudno trzeba, no muszę się nauczyć tą sześćdziesiątką jeździć. Bo ja zawsze miałem tam te zetory, a tu takie nowoczesne czoły, te ciągniki, panie.
Czołgi.
Czołgi, nowoczesne czołgi w farmingu to dobre. No. Na razie ta sześćdziesiątka bardzo fajna, mi się podoba. Musiałem dziesięć tysięcy jeszcze dopłacić do tej sześćdziesiątki za tą naprawę. Panie, to jest tragedia.
Rozbój w biały dzień.
No.
No i znowu sobie wygrałem w Brawla.
No.
Nie wiem, czy czasami nie zacznę nagrywać tego Brawla.
O.
Ach, rośnie w lesie.
To się nagadałem. Pewnie ten, teraz jak to będę siał, to przyspieszę, jaką muzykę dam. Tu, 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 tu. I jadę, dyr, jadę z tym traktorem. Dyr, dyr, dyr. Albo mm, Arab Techno w ciągniku.
Arab to pasuje do wszystkiego.
No.
I będziemy... O, nawet są tu szczegóły. Ale dobre! To można sobie... Ty, to dobre! Nie widziałem, że ten, tym ciągniku można sobie głowę od ten przybliżać. Ej, dobry, bo takich w podstawce nie ma. To bardzo dobre.
Dobre, pomarańczowe.
Ej, to dobre! To jest bardzo dobre. Ten odcinek pewnie nazwę Prace polowe.
Prace polowe.
Tak. A jak mam inaczej nazwać?
Twój ulubiony.
Praca na kasie w Biedronce? No tak się ja nie bym powiedział. Mam plan po prostu, żeby spieniężyć y, ten sprzęt, co mam i kupić sobie trochę starszy, taki na moją farmę, bo ja za dużych farm nie chcę mieć. Ale elegancko wszystkie biegi wchodzą. Jeszcze tam z kuzynem musieliśmy jechać aż...
W dzisiejszy dzień wbić dwieście expa, co za grę się dostaje około dziesięć.
Aha.
Muszę wbić dwieście, czego dokładnie ci powiem ile? Muszę wbić e, sto dwadzieścia, a za gierkę się dostaje...
Ja nie otwiera się.
Nie no, wbiję, dobra, nie. E,
Czy tam kombajn kosi? Kosi, dobra. Bo tak naprawdę miałem to wszystko robić poza odcinkiem, znaczy sianie miałem właśnie na ten odcinek, ale agregowanie i ten i koszenie kombajnem to miałem za, poza odcinkiem zrobić, ale postanowiłem, że to połączę, że tam będą się robić, a ja będę od razu już sześćdziesiątką jeździł, żeby po prostu szybciej to zrobić, żeby mieć szybciej dla was odcinek.
no, a ja lecę znowu z gierków, bro.
Mhm.
Zagram sobie Leo.
Ja się zastanawiam, czy by nie kupić sobie trzydziestki, bo trzydziestka na tej farmie to by, by była dobra. Przyjechałbym sobie tym siewniczkiem, a sześćdziesiątką bym orał na przykład i to, to by był bardzo...
Dobra, zginąłem jako dziewiąty.
Mhm.
No ile? No to dzień dobry.
To smutno. Dobra, teraz zrobię...
No dobra, trochę już przyjechaliśmy. Znaczy ja wam tu zrobię pół y, pola po prostu y, posieję, bo cały odcinek to was zanudzę na śmierć. Trochę by to trwało. No. Ja to szybko posieję. No to tym momentem możemy skończyć. No. Dzięki wszystkim, wszystkim za oglądanie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, to, to, to. Trzymajcie się, cześć.
Koniec?